A któż to tak do nas pędzi? Cześć, tutaj Piotrek, witajcie w Top Multikino, czyli tym YouTube'owym show, w którym wyliczam, zestawiam, oceniam i chwalę i ganię. Tak, ganię, a nie ganiam, bo od tego jest pewien niebieski jeż. Tytułowa postać z bestsellerowej serii gier, której początki sięgają 1991 roku. Sonic biegał głównie na konsolach, ale czasem zdarzało mu się zahaczyć i o mały ekran. Dopiero teraz, niemal 3 dekady później, niebieski pędziwiatr trafił do kina, ale nie obyło się bez problemów. Najpierw były zwiastuny i drama z powodu bardzo słabego wizerunku jeżyka. Twórcy wzięli sobie do serca narzekania fanów, opóźnili nieco premierę, stworzyli bohatera od nowa i oto proszę, Sonic, szybki jak błyskawica, wbiega dziś na ekrany multikina. Już teraz wiemy, że to jedna z najlepiej ocenianych i rentownych ekranizacji gier komputerowych. Film jest świetną propozycją nie tylko dla fanów, ale i dla wszystkich miłośników lekkiego kina familijnego z przygodowym zacięciem. A skoro mamy do czynienia z fuzją kina i wirtualnej rozrywki, to co powiecie na topkę z najbardziej wyjątkowymi ekranizacjami gier? Wyjątkowymi, bo nie chcę skupić się po prostu na najlepszych albo najgorszych filmach. Zamiast tego pokażę wam kilka produkcji, które mocno wyróżniają się z kinowego tłumu, na dobre i na złe. Przed wami 5 ciekawych filmów na podstawie gier. Zaczniemy, rzecz jasna, od początku. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Pierwsza połowa lat 90. do telewizora podpięta konsola Pegasus, w niej wciśnięty kartridż 168 w jednym, a na ekranie hula Super Mario Bros. Gdy tata przyniósł z wypożyczalni film fabularny na podstawie gry, to byłem pewien, że obcuję z najlepszą rzeczą ever. Rzeczywistość okazała się gorsza niż rozpikselowana grafika. Film Super Mario Bros. To przedziwna hybryda mrocznej dystopii, suchych żartów i infantylnej fabuły. Cóż, była to pierwsza tego typu ekranizacja w historii i nie wszystko poszło zgodnie z planem. Bob Hoskins mawiał, że rola Mario to jego największa porażka w karierze. Była produkcja pierwsza, to teraz czas na tę najbardziej klasyczną. Zaledwie 2 lata po braciach Mario na wielkie ekrany zawitał Mortal Kombat. Dajecie wiarę, że ja, dziesięcioletni gówniarz, byłem na tym w kinie? Nic dziwnego, skoro w filmie pozbyto się głównego elementu gry, czyli hektolitrów rozlanej krwi. Mimo tego drobnego zaniedbania, dzieło Paula W.S. Andersona jest otoczone kultem. To tak naprawdę wejście smoka, tylko ubrane w szaty z Mortala. Choreografia, scenografia i aktorstwo są świetne, ale prawdziwą robotę robi tutaj genialny soundtrack. To nie tyle ścieżka dźwiękowa, ile składanka pełna rocka i techno. Napalm Death, Fear Factory, Orbital czy kultowy numer tytułowy kapeli The Immortals zagrzeją was do walki.
A teraz przyszła pora na najbardziej chybioną ekranizację gry. Dwa słowa, jeden człowiek. Uwe Boll. Ten niemiecki, powiedzmy, reżyser, wykorzystując specyficzne ulgi podatkowe, swego czasu tworzył film za filmem, dostając tym większy zwrot, im film gorzej poradził sobie w box office. A że Boll produkował prawdziwe gnioty, to nie dość, że na tym procederze zarabiał, to jeszcze angażował naprawdę niezłych aktorów. Jakimś cudem na plan jego filmów trafiali m.in. Jason Statham, Michael Madsen, Til Schweiger, Ron Perlman, nawet Burt Reynolds. Jednym z jego najbardziej chybionych projektów była abominacja, którą widzicie w tle, czyli House of the Dead, znany u nas jako Dom Śmierci. Oj tak, film wierny estetyce gry aż do bólu. Po koszmarkach Uwe Bolla przyszedł czas także na koszmar, ale tym razem w znaczeniu pozytywnym. Jedną z najbardziej klimatycznych ekranizacji gier był bez wątpienia horror Silent Hill. To rzecz stworzona przez fanów dla fanów. Mroczny świat japońskiej produkcji wiernie przeniesiono na kinowy ekran, a część rozwiązań, na przykład przemiana świata realnego w senny koszmar, trafiła do kanonu serii. Film wyróżnia się niesamowitą scenografią i fabułą mocno zainspirowaną pierwszymi trzema grami cyklu. Z wirtualnego pierwowzoru zaczerpnięto wizerunek przerażających przeciwników oraz muzykę. Całości towarzyszy genialna ścieżka dźwiękowa skomponowana przez Akirę Yamaokę. A na koniec mój osobisty faworyt, grzeszna kinowa przyjemność i jedna z najbardziej niedocenianych ekranizacji gier w historii. Oto Doom. Może przemawia przeze mnie nostalgia, bo do demonów strzelam od 1993 roku, ale kinowa wersja jest naprawdę świetna. W obsadzie Dwayne Johnson, Karl Urban, Rosamund Pike i Dexter Fletcher, którego znacie teraz raczej jako reżysera, od na przykład takiego Rocketmana. Muzykę skomponował Clint Mansell, autor niezapomnianej ścieżki dźwiękowej do Requiem dla snu. Film jest brutalny, trochę śmieszny, trochę straszny, ale i miejscami zastanawiająco głęboki jak na głupawą ekranizację strzelanki. No i wisienka na torcie, kilkuminutowa sekwencja FPP, prawie jak w oryginalnym Doomie. Na Sonic, szybki jak błyskawica, zapraszamy do Multikina. Wybierajcie się w te pędy. Pa pa!